Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na coś, czego u mnie na kanale chyba nie było w tym roku na pewno, nie, w zeszłym też nie. Może parę lat temu, na samym początku mojego kanału, może był taki unboxing um, pudełka subskrypcyjnego, ale dzisiaj zrobimy sobie dwa w jednym, bo to będzie taka recenzja, co jest w środku, czy się opłaca, czy warto, plus rozdanie, dlatego że mam dwa pudełka subskrypcyjne. Na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent są one takie same, więc sobie otworzę jeden, a drugi będzie na rozdanie. Więc jeżeli chcesz zobaczyć, co jest w środku, zapraszam do oglądania. Sprawa jest prosta. Jestem na liście P R-owej Look Fantastic i raz na jakiś czas, nie miesiąc w miesiąc, ale wysyłają mi czasem właśnie te pudełka subskrypcyjne Beauty Box by Look Fantastic. No i z reguły ja je zawsze pokazuję właśnie na Instagramie, jak mi tam coś przychodzi, ale stwierdziłam, że przez to, że mam dwa te pudełka, no to fajnie byłoby zrobić rozdanie. I gadaliśmy na live'ie i wspólnie stwierdziliśmy, żebym zrobiła osobny film. Także zrobimy sobie osobny film. Jeżeli chodzi o pudełka subskrypcyjne, to był na nie dosłownie szał parę lat temu. Co to był, który to był rok? dwa tysiące czternasty, no początki beauty YouTube'a, były różne marki. Nadal są różne marki, ale zdaje mi się, że te pudełka subskrypcyjne nie są już tak popularne, jak kiedyś były. Nie wiem, dajcie znać, czy subskrybujecie coś. Ja subskrybowałam Glossy Boxa, tutaj angielskiego, jeszcze wtedy nawet chyba jeszcze nie miałam kanału, tylko wtedy miałam bloga. I pamiętam, ten Glossy Box był na początku spoko, potem się tam coś popsuło. W końcu przerwałam tą subskrypcję. I tyle tak naprawdę. No i teraz obecnie ja sama siebie nie subskrybuję żadnego pudełka. Czas, trochę mi się to kojarzy, wiecie, z czym? Z, z kalendarzem adwentowym, że otwieracie, jest niespodzianka, nie wiadomo co. No ale zaraz sobie przejdziemy później do tego, czy warto subskrybować pudełka, czy nie warto. Ale zobaczmy, co jest w tym pudełku. Tak jak mówię, to jest pudełko subskrypcyjne z Look Fantastic Beauty Box. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to sprawdźcie, może moja zniżka działa. Dalej na Look Fantastic jest moja zniżka kosmetyczny koktajl, ale nie jestem pewna, czy, czy wchodzi na tego Beauty Boxa. Więc otworzymy sobie, zobaczmy, jaka jest zawartość i czekajcie, może sprawdzę, ile to kosztuje taki Beauty Box, żebyśmy mogli mieć odniesienie. Ale jest tutaj książeczka. Ta edycja jest The Radiance Edition, czyli taka rozświetlająca, więc podejrzewam, że będą tu jakieś rozświetlające rzeczy. Ale wiecie co, ja chcę sprawdzić, ile to kosztuje, więc sobie sprawdzę cenę I zobaczymy, czy warto. Słuchajcie, już wszystko wiem. Okazało się, że to nie jest pomyłka, że dostałam dwa pudełka, tylko <coughs> Corona time. Okazuje się, że to są dwie wariacje w tym miesiącu tego pudełka, także powinny to być różne rzeczy, ale nie wiem, czy całkowicie różne, czy tylko trochę różne. E, także okej. Mm, zobaczymy coś w środku. Jeden box powędruje do kogoś. E, jeżeli chodzi o koszt, to jest piętnaście funtów miesięcznie, jeżeli chcecie jednorazowo kupić, e, ale jak chcecie tam na trzy miesiące, to wychodzi czternaście pięćdziesiąt, e, i jak chcecie na cały rok albo za pół roku, no to wiadomo, na im dłużej się zapisze, tym taniej wychodzi. No ale powiedzmy, że po prostu to pudełko kosztuje piętnaście funtów, a jaka jest jego wartość? Zobaczymy. Ogólnie pudełko jest ładne, w każdym miesiącu jest inny kolor, także ostatnio chyba było pomarańczowe albo niebieskie. Jest książeczka, What's in the box, tylko się zastanawiam, czy... Ale to jest porządna książeczka, to nie to, że jest taka ulotka, tylko tu macie, wiecie, opisy tych wszystkich rzeczy. Jestem ciekawa, czy to będą pełne, pełne ceny, także będę się... U, czy to jest to? Are you kidding me? Wygląda fajnie, ale dobra, otwórzmy, bo wiecie, lepiej sobie y, najpierw oglądać, a potem przeczytać. Fajne w tych subskrypcyjnych pudełkach jest to, moim zdaniem, że właśnie otwieramy sobie ten pakuneczek i tak naprawdę nie wiemy, co jest w środku. Więc otwieram. O nie! Niestety będzie rozerwane. Okej. Sianko. Tak się to prezentuje. Mamy tutaj kilka produktów. Zacznę sobie od najmniejszego. Deluxe Hyaluronic Acid Face and Eye Night Cream. Czyli to jest próbka dziesięć mililitrów, coś takiego. Firmy Avant. Powiem Wam, że mm, Look Fantastic to jest angielska marka i oni mają bardzo dużo takich niszowych, droższych marek. Także bardzo fajnie jest sobie wypróbować takie inne rzeczy, ale zobaczmy, co to jest. Przeciwstarzeniowy krem i jego wartość to dwadzieścia funtów. Także okej, dość drogie, ale dziesięć mililitrów, no myślę, że tutaj wystarczy tak na trzy cztery użycia, więc okej. Okay. Kolejna rzecz to jest ren, bardzo dobra marka, Global Protection Day Cream dla skóry wrażliwej, coś takiego.
I ten ren kosztuje dziesięć dwadzieścia. Tu jest napisane, że to jest ich bestseller mm, nawilżający, który jest dobry dla skóry wrażliwej, który ma antyoksydanty y, i olejki. Okej, też przeciwzmarszcz- przeciwzmarszczkowy, więc wiecie, będzie mocno pielęgnacyjnie. Kolejna rzecz, Mio Sun Drenched Body Wash Gentle Golden Micellar Cleanser, coś takiego. Mio, nie znam tej marki. A jeżeli chodzi o to Mio, to to jest warte trzy piętnaście. trzy funty piętnaście pensów. I co to robi? Ma podobno jakiś shimmer, czyli um, ma jakieś drobinki. Nawilżający, po prostu żel pod prysznic nawilżający. Myślę, że te, te rzeczy są pod wyjazd, pod wakacje tutaj ustawione. Dobra, dalej mamy coś do włosów, Volumizing Mousse, coś takiego. I to jest coś, co jest warte osiem funtów. Jest to po prostu pianka, która ma nam dodać objętości. I tyle. Więc pianka na objętość. Halo, a czekajcie, tu z tyłu jest coś napisane. I ma jakieś filtry U V, okej, ciekawe. pięćdziesiąt mililitrów. Myślę, że to jest dość dużo jak na taką piankę. Wartość to jest osiem funtów. Dalej co my tu mamy? Ahava, okej. Mineral Hand Cream. Water. Mineral Water Hand Cream? Krem do rąk. Coś takiego. I tutaj mamy krem mineralny, który kosztuje osiem funtów. Czyli to jest po prostu krem do rąk. Myślę, że teraz w dobie korony to spoko. I ostatnia rzecz to jest Caudalie. Dobra marka. Co jest z tego Caudalie? Czy jest tutaj napisane, co jest z tego Caudalie? Jest to serum rozświetlające, którego wartość to jest piętnaście funtów i to też jest bestseller. Tu jest napisane Worldwide Cult Favorite for good reason, czyli bardzo dobry produkt. Czyli ma rozjaśniać, ym, co to są dark spots? Czy dark spots to będą wory pod oczami? Ma rozjaśniać dark spots, no to chyba pigmentację w cztery tygodnie. Yy, nie znam, w sensie znam tą markę, nic nie miałam. Podobno bardzo dobra marka. Czy to przypadkiem nie jest... Nie, nie jest, nie jest polska. E, e, francuska. trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwa funty. Czyli tutaj mamy wartość w pełnym wymiarze produktów, to jest sześćdziesiąt trzy funty. Co sądzę o tym boksie? No powiem wam szczerze, widzicie po mojej minie, nie jestem jakoś mega podekscytowana. Są tu na pewno rzeczy, których bym użyła. Na pewno piankę do włosów bym użyła. Na pewno krem do rąk bym zużyła. Nie było tu nic takiego wow, takiego wow, ekstra, ekstra. Ale są tu na pewno fajne marki, jak na przykład właśnie to Caudalie, żeby sobie wypróbować. Także tego też bym w sumie użyła. Płyn do mycia ciała, żel pod prysznic jakiś micelarny. Mm, nic nie ekscytuj-, nic nie ekscytującego, ale może być fajny. Myślę, że to jest taki fajny zestaw do podróży, bo tutaj macie tak naprawdę wszystko. E, krem do twarzy, serum, tutaj też jakieś mocno z tej awa-, z tego Avantu. E, także fajne marki, droższe marki, więc fajnie sobie przetestować. Jeżeli ktoś lubi na przykład pielęgnację, to myślę, że właśnie subskrypcyjne boksy są fajne, bo można poznać bardziej pielęgnację, bo e, głównie tutaj jest, chociaż może się będę mylić, może w przyszłym w pudełku będzie więcej kolorówki, ale z reguły jest więcej e, pielęgnacji, więc jak ktoś się nie interesuje pielęgnacją, no to wiecie, nie, e, tyłka nie urywa tak naprawdę. Mm, ale myślę, że no każda rzecz tu jest spoko i fajnie się sprawdzi na wyjazd, ale czy na przykład po zobaczeniu na przykład recenzji na YouTubie, czy pobiegłabym kupić to pudełko? Prawdopodobnie nie, dlatego że nie, ja nie jestem jakąś ogromną fanką e, pielęgnacji, a jakbym mogła teraz tak ocenić to pudełko, jeżeli chodzi o zawartość, tak od jeden do dziesięciu, to dałabym mu siedem. Bo nie jest wow, ale są tutaj produkty dobrych marek, są tutaj produkty, które, których wszystkich bym użyła tak naprawdę. Nie ma tutaj czegoś takiego, a nie użyję, bo nie mam po co. No i teraz drugie, druga wersja. Jestem bardzo ciekawa, czym się będzie różnić. Nie wiem, słuchajcie. Czemu są dwie wersje? Czy to będą jakieś małe różnice, czy całkowicie inne? Nie całkowicie inne, trochę inne. Tutaj mamy, proszę, pudełeczko numer dwa. I tutaj mamy maskarę z Eyeko. Maskara, proszę bardzo. Taka o. Ten sam mamy tutaj Sun Drenched Body Wash, czyli to jest to samo co w poprzednim pudełku. Później mamy balsam do ciała z Ahawy. Proszę bardzo. Jest coś takiego, Ahawa. Czyli z tej samej firmy co krem do rąk, tylko balsam do ciała. Tutaj mamy coś do włosów. Wonder Balm do włosów. A co to jest? Odżywka bez spłukiwania. Coś takiego.
I kolejna rzecz to tutaj mamy to samo serum z Caudalie. Coś takiego. I tutaj jest kolorówka, słuchajcie, Mineral Blush. Czyli tutaj już jest yy, róż z marki Bella Pierre Mineral Blush w kolorze Amaretto. E, I to jest taki kolor troszeczkę brązowy, pomarańczowy, myślę, że taki fajny letni. No, które pudełko mi się... Wiecie co, jakbym mogła sobie sama skomponować to pudełko, to bym wybrała tak. Róż, to bym wybrała krem do rąk, bo lubię kremy do rąk i it's Corona time. E, I bym wybrała w piankę. I bym wybrała to Caudalie, bo jestem bardzo ciekawa. I bym wybrała e, ten ren też. Także jakbym mogła sobie sama skomponować to pudełko, to bym połączyła oba. Ale ogólnie spoko. Myślę, które jest lepsze, czy to pierwsze, czy to drugie. Nie wiem. A, i wartość tego drugiego pudełka to też jest y, około mm, piętnaście, sześćdziesiąt funtów, a sam ten róż mineralny kosztuje piętnaście, więc macie tutaj pełno, peł, pełen wymiar o wartości tego pudełka. Tylko jak to działa? Czy to jest chybił trafił, które pudełko dostajesz, czy to jest, czy możesz sobie wybrać, czy chcesz to z różem, czy chcesz to z tymi innymi rzeczami. Także jedno było bardziej kolorówkowe, drugie było bardziej mm, pielęgnacyjne, więc co, nie pozostaje mi nic innego, tylko rozdać wam te pudełka tak naprawdę, bo ja mam pielęgnacji bardzo dużo, Look Fantastic mnie rozpieszcza i mi wysyła mm, dużo pielęgnacji, także myślę, że te dwa pudełka powędrują do was. Tak myślę, czy by jednej osobie podarować, czy może, może dwóm po prostu, niech dwie osoby sobie wygrają, jeżeli chcecie sobie. Niestety już jest rozerwany, więc nie będzie aż takiej niespodzianki. I też będziecie mieć loterię, albo dostaniecie ten, albo dostaniecie ten. Jeżeli chcecie wygrać te pudełka, to po prostu napiszcie komentarz, że chcecie wygrać pudełko. Po prostu chciałabym wygrać pudełko. Nara. Tylko tyle tak naprawdę. A jeżeli chodzi o sam zamysł pudełek subskrypcyjnych, to ja jestem taka trochę na tak, a trochę na nie. Bo z jednej strony fajnie jest sobie potestować te produkty, ale z drugiej strony ja na przykład jestem taka, że trudno mi jest dogodzić, trafić w gusta, już chyba bym wolała kolorówkę, ale z drugiej strony pielęgnację to sobie zużyjemy. No nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale bardzo dziękuję Look Fantastic za wysłanie i za możliwość em, zobaczenia coś w środku, no i myślę, że te boksy powędrują właśnie do Was. Więc to było na tyle. Taki szybki filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Taki luźny, po prostu do porannej kawki. Ja już tutaj swoją sączę i kończę.
Mm, no. Także piszcie w komentarzu, czy coś subskrybujecie, czy kiedyś subskrybowaliście. Yy, co sądzicie na temat ogólnie yy, pudełek subskrypcyjnych. A się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa, pa!